No i dobra, trzeba zobaczyć. A, zapomniałem. No i siemandero. <laughs> Trzeba zobaczyć, ile tutaj z tego aluminium będzie pieniędzy. Także co? Biorę to, wszystko ładnie czyszczę. Tutaj te wszystkie elementy. I będziemy ważyć, ileż my na tym tutaj zarobimy. Także co? Biorę się za rozłupywanie. Tutaj te wszystkie elementy, czyli te pompy, nie pompy, wrzuciłem do pieca. One się wytopią same, żelazo zostanie na ruszcie. Aluminium popłynie do popielnika. Tutaj u mnie w warsztacie. Pokażę później, jak to tam wygląda. A tutaj co? Tutaj te wszystkie środki poprzecinam i to wszystko powyrzucam. Także biorę się za robotę. No i dobra, i rozbieramy gadzinę. Tak. Nie ma co się dyrdolić. Bida musi pofolgować. Tak, tak. Proszę bardzo. Pyk, już jest wywalony. A w każdym razie już jeden czysty kawałek. O. Tak, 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 tak.
W środku ładny. Aż się świeci. <laughs> Opa. Także o, już czyściutkie, wszystko ładnie, piękne. Mamy żelaza. No i dobra.
Ładnie wypolerowane. Nie? <laughs> No i co? Następny element. No i tak, wszystkie elementy po kolei, aż będą wszystkie czyściutkie. Teraz dobrze wyostrzyło, także proszę bardzo. Wszystkie wahacze wyczyszczone. Tu są te całe główeczki, o. Z nich. No, a tutaj są te aluminiowo-gumowe tuleje. Tuleje zaraz też wezmę ładnie, doprowadzę do stanu używalności. Także o, proszę bardzo, z wirniczków zostały tylko same <laughs> o, elementy metalowe, a całe aluminium popłynęło do o, a całe aluminium popłynęło sobie do no zobaczcie, tu jaki kurczę ostry kolorek się zrobił. Wyciągnę go. <laughs> To jest chyba o, jaki o tłoczek jak żelazo, proszę bardzo. Także to wszystko aluminium zostało ładnie wytopione. Zostały tylko tutaj w tym palenisku. O, tak jak tutaj ten widać. Same wałeczki. No i dobra, przestygnie to i będziemy wyciągać aluminium. No i tak, aluminium zostało też wytopione. Także można powiedzieć, że to są odlewy. O, nawet można je podzielić trochę. Tyle tego tutaj dało. Także nie ma większego problemu z odzyskiwaniem. O, także tutaj te aluminium idzie do aluminium. No a tu jeszcze muszę odzyskać miedziuchę z tego wszystkiego. Także co? Zaczynam działać. Miejmy nadzieję, że pójdzie szybko. No i tak, tak jak widać po kawałeczku, kurczę, wychodzi ten tutaj, o, miedziuszka. Nie trzeba się stresować ani nic. No, w całości będzie jeden kawał miedzi. Także kontynuuję. No i proszę bardzo.
Czysty element. A tutaj miedziuszka. No i dobra, i rozwijamy druciko. Zwojek za zwojkiem. Nie ma co tego kura za bardzo tutaj kombinować. I wałeczek czysty. No i tak. Doszliśmy do końca tutaj tej całej naszej historii z moim dealem. Wałek rozrządu za złomik. Mam już tutaj wszystko, tak jak widać, wytopione. Aluminium. Mam oczyszczoną chłodniczkę mosiężną. Żelazo wyczyszczone z miedziuchy, że tak się wyrażę. No i teraz taka z mojej strony mała dygresja. Wartość rzeczy jest względna. Dla mnie ten wałek był praktycznie wart tyle, ile bym dostał za niego na złomie, czyli 85 groszy za kilogram. A dla tego, który ten wałek ode mnie dostał, notabene 25-letni wałek, był praktycznie rzecz biorąc bezcenny. Dla niego taki wałek był kwintesencją jakości niejakoż, bo tak jak sam tam swojego czasu kiedyś napisał, mądry człowiek, współczesne rzeczy są po prostu nie za bardzo wysokiej jakości, a te sprzed ćwierć wieku są jakości o wiele wyższej. Także widzicie, wszystko zależy od tego, kto chce od was cokolwiek kupić. Dla jednego nie będzie to warte nic, a dla drugiego będzie to warte o, tak jak tutaj to widzicie. Dla mnie ten wałek nie miał wartości żadnej, a dla kolegi miał wartość olbrzymią. Chciał mi zapłacić pieniążki za to. Ja nie mogłem się na to zgodzić, nie zgodziłem się. Powiedziałem mu, żeby mi przysłał jakikolwiek złomik do rozebrania. No i on mi przysłał to tutaj wszystko, co się tutaj znajduje. Także widzicie, wartość rzeczy jest względna. Po prostu trzeba trafić na odpowiedniego kupca. Dla jednego śmieć, a dla drugiego bezcenna rzecz. Także co? Ważymy i zobaczymy, ile tutaj z tego będę miał pieniążków. Dzięki mojemu koledze, który, miejmy nadzieję, już naprawił swoje auto, czego mu serdecznie mocno życzę. Sprawdziłem w internecie, Na stronach Metaleo, bo akurat ta firma najlepiej płaci w Polsce za metale kolorowe. Nie ma chyba lepszej. Jeżeli ktoś ma jakąś wiedzę na ten temat, to prosiłbym przesłać go do mnie. No i tak, aluminium, odlewy, nawet i przetopy takie. Z tego, co się orientuję, w Metaleo nie przyjmują, ale tutaj u mnie na złomowcu nie ma problemu żadnego. Wiedzą, że ja niczego nie ściągam ze słupów i nie przetapiam, <laughs> że tak się wyrażę. Dobra, także odlewy aluminiowe kosztują w Metaleo 6,30, miedziucha 31,40, czyli taki niesort, można powiedzieć. Mosiądz, chłodnice, czyli takie jak właśnie tu, 20 zł 90 groszy. No i u mnie stal, taka jak tu, kosztuje 85 groszy za kilogram. To już jest, można policzyć, że wsad. Stal ostatnimi czasy podupadła na cenie. Trzeba brać to, co dają, a jak nie, to magazynować i czekać na lepsze czasy. Także co, moi drodzy oglądacze, ważę to wszystko i zaraz wam przedstawię podsumowanie mojego dealu. No i dobra, i wszystko jest już jasne. Aluminium miałem 8 kg 25, po 6,30 dało 52 zł. Miedziuszki było kilo 40, po 31,40 dało 44 zł. Mosiądzu było 1 kg 14, dało 24. No i stali było 11 kg 20, czyli dało 9 zł 50 groszy. Oczywiście ceny delikatnie zaokrąglone do pełnych złotówek. No i z tego całego dealu wyszło mi 129,5 zł za wałek, który według mnie był wart złotówkę, a dla kogoś innego o wiele więcej pieniędzy. Także jeżeli filmik się podobał, dajcie suba, dajcie palucha w górę. No i siemandero!